Siema widzu, witam cię serdecznie. Gramy sobie Akali dzisiaj w naszej ulubionej serii na YouTubie, czyli Unranked to Master Assassinami. Gramy Akali, bo stwierdziłem tak, jestem sobie w dosyć niskiej dywizji, bo no mam brąza na tym koncie, ale już M M R-ki Golda. Kurde, high elo, nie? Gram na goldy. E, I stwierdziłem, dobra, te wszystkie asasini, których za bardzo nie potrafię grać, mm, czyli właśnie Akali, następny odcinek to raczej z Kiany, będzie może coś w dżungli się zobaczy, jakiś Kha'Zix, Rengar czy coś, to po prostu nagram szybko, e, żeby po prostu mm, fajnie by było, jakbym wszystkich asasinów e, nagrał, żeby wszyscy asasini byli w tej serii.
Let 'em They can't stop.
Więc dzisiaj sobie gramy Akali na Vex, czyli kurwa, <laughs> no tragiczny matchup widzę, pa tutaj ci runki pokazuję, wziąłem je od jakiegoś ziomka, co sobie gra e, Akali.
Playtime's over.
Jest jakiś jeden main Akali, co e, w Korei ma Challengera, to nie jest one trick, ale tam y, troszkę sobie pogrywa Akali. I jest jeszcze jeden one trick Akali, co ma na Westie e, Challengera, więc od niego wziąłem build i widziałem, że oni Storm Surge'a sobie składają e, w tym momencie, więc to też e, ciekawe widzu.
Can't stop what's coming.
Więc ja również zamierzam to zrobić. No i raczej pierwsze levele, kurde, no na Vex to będzie e, dosyć średniawo. No jeszcze jak będę dostawał losowo z Q, nie?
Ally has been slain.
Ale dobra, będę po prostu chciał każdego creepka sobie przyfarmić z tego, co będę mógł oczywiście. Mm, raczej zabić jej nie planuję, mimo że mam Ignite'a, ale wiecie, no to jest po prostu niska dywizja, no to stwierdziłem, że i tak sobie wezmę tego Ignite'cika. Też kurczę nie grałem trzy dni, bo byłem u mojej dziewczyny kochanej <clears throat> i nawet też streamka nie robiłem, bo jestem leniem, ale no, mm, troszkę miałem przerwy od Ligi Legend, ale mam nadzieję, że to nie wpłynie za bardzo e, na ten e, gameplay. Teraz nie wiem, czy wziąć drugie Q czy E, bo właśnie widziałem, że oni czasami sobie biorą dwa punkciki w Q. No i myślę, że właśnie na Vex, w której no, nie za bardzo się wbijesz, no to właśnie dwa punkciki w Q to będą e, lepsze po prostu, nie? Dobra, robię sobie takie rzeczy. Czy on odpali W kiedyś? Właśnie, dopiero teraz. Dobra, to jest jakiś amator, kurde, na tej Vex. On ma trzysta tysięcy punktów mastery na Vex. Ten ziomek, no ale ma golda, więc no od niego oczekiwać to też dużo nie będę, ale mimo wszystko i tak będę grał jak pussy. No mam kurde trzynaście creepków, to nie za dużo. Trzeba dodżować te skille. Kurde, nie wiem, Akali to jest jeden... O, dobra, teraz zjebałeś, wariacie, nie? Nie mam niestety jak E wrzucić. A, bo to tak działa! Kurde, bo ona daje... Ja pierdzielę, ona daje dasha do tyłu i przez to... No i jestem w kur... No jeszcze Ambessa przyszła, ja pierdolę, pomóż! Muszę flashować.
Dobra, wpierdalam się.
I love what I do.
Ładnie, Amumu, kurde, dostałem z tego. Dawaj, dawaj, dawaj. Muszę ich...
You have slain an enemy.
Nice, o, kurde, prawie, dobra, super, jeden zero.
An enemy has been slain.
Ja pierdzielę, zajebiście. Nie wiem, ziomek, Akali to jest taki champion, co... No jest asasinem, więc już powinienem ją y, lubić. I też jest grana przez prosów, nie wiem, jakoś Akali wydaje się no silnym ludzikiem, silnym asasinem. Ja nie mam pojęcia, czemu ja jej nie mainowałem, albo przynajmniej nie próbowałem. Znaczy próbowałem w sumie trochę pomainować, ale zawsze wychodziło jakieś y, gówno, tak szczerze. Jest tutaj Pyke, okej, ale raczej go nie zabijemy, tak szczerze, wiesz, ja bym sobie to po prostu przepuszował. No właśnie, bo... Kurde, no nie wiem, ja mam ci pomóc?
It's about who's the
Co się odpierdala? Dobra, wracam. Ale jestem gównem. Ja pierdzielę. Nie no i tak byśmy nie zabili. Kurde i pa, i Vex wróciła. A ja nie mam T P K. Dobra, a Momo, przyjdziesz jeszcze raz, proszę. <laughs> Tego mida, ona mnie zone-shotuje. Ej, pan go dalej goni, idę, idę.
Steel's better.
O Boże. Gdzie on jest? Dobra, nie wiem, ten Pyke to jest faker, nie? Ja się cofam do bazy. Uj, tracę całego wave'a. Wywalona. Ale jestem turbo nobem. Nie, ona mnie jeszcze... No to jest najlepsza Vex na świecie, no jak?
You live on the enemy
Ona gdzieś tu wizja była czy coś, nie? Ale ona bez flasha jest jak coś. Dobra, no flash. Yy, I teraz pingujesz o pomoc. Proszę przyjdźcie. Wszys- wszystkie moje dżunglery, wszystkie supporty. Dobra. Good trade, ona dostała turret shota. Ja chyba dostanę jako pierwszy szósty level, chociaż nie wiem, to co teraz robię jest takie totalnie do dupy, nie? Ja pierdzielę, masakra, proszę, pomóż. Chodź, weź się ten. Zlituj się nade mną, on ma szósty level. O kurwa. O, skupienie teraz. Jak dostałem z ulta, to jestem nobem. Dobra. Okej, teraz mogę dostać w sumie, bo nie ma skilla.
You is not.
Pomóż! <laughs> Kurwa, nie! Nie, żałosne to jest. Ja muszę się prosić teraz mojego dżunglera kochanego, żeby mi pomógł. O, idzie, pa. I ona nie ma fira. Nie no, ona coś podejrzewa, kurde, no nie jest taka głupia. Ja się muszę cofnąć po prostu do bazy, co?
Let's end this.
I będzie dobrze. No, tak zrobimy. Dobra, chuj, nie wiem, mam jeden zero jakimś cudem. Zajebiście. Mm, czy ona będzie chciała mi przerwać?
An enemy has been slain.
Okej, teraz to zostanę. Dobra, pięknie. Patrz, jak jej dodżuję pięknie skilla.
An enemy has been slain.
Raczej ją nie mogę tak one-shotować, nie? Nie mogę tak rzucić full combo i ją zabić. Nie wiem, jaki Akali ma damage, to było tak jak mówiłem. Znaczy, mówiłem, ale nie dokończyłem wątku, że ja nie wiem, czemu ja nie mainuję Akali. Przecież wszystko to, co się dzieje w lidze, czyli właśnie moje upodobanie do tych e, asasinów, że prosy tym grają i w ogóle czemu ja jej nie tykam?
Enemy has been slain.
Nie wiem, ten champion jest super fajny, ale coś mi w niej najwyraźniej w świecie nie... E, coś mi brakowało właśnie w tym championie. Nie wiem co, Ale jest coś takiego, nie?
If
Że coś jest niby spoko, spoko, ale jednak coś tak czujesz, że to nie dla ciebie, nie? I w życiu też tak jest. Ja tak mam właśnie z Akali. W ogóle mój team totalnie stompuje, nie wiem, trzy jeden Shen. Pięknie, a Mumu też do przodu. Zajebiście. Będę musiał trochę odcinków też nagrać na zapas, widzu, ponieważ e, przygotowuję się na dobijanie Ambessą Diamenta z Unrankeda.
Manipulation or
Mam nadzieję, że będzie się to mm, fajnie oglądało. Q? O Jezus Maria, co ja odpierdalam. Dobra, już wiem, czemu nie mainuję Akali. Kurde, jeszcze tracę creepa. O, muszę się skupić. Ja tutaj mniej gadania, więcej robienia. Bo Akali to nie jest prosty champion. Ktoś teraz napisze X D D D D D D D D D, ale Akali to nie jest naprawdę prosty champion, bo yy, no, no kurde, no jest trudna, no co ci będę mówił, idę na bota. Raczej powinien tutaj być killek. O, o! O! Jezus Maria. Kurde, zajebiście, ale wszedłem w trapa jak zawodowiec. Odcinam tego pajka. Dobra, R K na koniec. On idzie gdzieś do góry. Dobra, kurde, ej, ten trash zajebiście zagrał. No już chyba raczej nie znajdziemy tego pajka. Po prostu wrócę na mida i Vex wzięła w tym czasie dwa plejty, więc no dobre z jej strony.
I make problems.
Okej, będzie miała troszkę golda do przodu. Idę? A mu masz ulta, dawaj, dawaj. O, jeszcze pajk. Ja pierdzielę, no głupcio!
Killing spree.
Nie! O! Jakbym się tu wyjebał, to bym sobie nie wybaczył. Dobra, muszę raczej flashować. Ja pierdzielę, a cztery zero, ale jestem zajebistą tą Akali. Akali so hard, bro. <laughs> Kurwa. Ej, ale powiem ci tak. Nie zagrałem tego turbo tragi. No nie śmiej się ze mnie, no nie pisz X D tam na tym czacie swoim w komentarzach. Mam cztery zero i kieruję i mnie nie wkurwiaj tutaj. Wracamy szybko na e, mida. No, Akali super champion. Polecam, polecam w sumie tym grać, myślę. Tylko właśnie, no ma taki trudny próg wejścia według mnie. Mm, po prostu trzeba troszeczkę tych gierek zagrać, żeby nie odpierdzielać syfu, nie? Na przykład ja jestem dobrym przykładem. Zagrałem nią dosyć dużo gierek i teraz mam cztery zero, nie? Więc widzisz, no jest jak jest. Tutaj puszujesz teraz te creepeczki. I co ja teraz mogę zrobić? No bez ulta w sumie zaraz mam ulti, dobra. O, Riven zabiła Shena, to niedobrze. W ogóle ja mam czerwonego trinketa, nie wiem, czy to jest dobre. Tak szybko, idę na topa, trzeba ją zabić. Ich myślę, że szybko Medjaye sobie też poskładam. Tutaj jest Ambessa.
An ally has been slain.
Eee, dobra, to Riven zginie od Amumu. Okej, spoko. To wracam na bota.
Kurde, jaki outplay, pa. Bo on egzeku- nie dostanie egzekuta, bo jest smajcik, pięknie, Amumu.
An enemy has been slain.
No i Vex, kurde, no stoi na tym idzie i bierze plejty, no to jest dobre z jej strony, nie? Kurde, no ładnie. Kanonek, dobra, przynajmniej jest kanonek sfarmiony. Drugie się emaxuje, co nie? No kurde, zapomniałem, co się drugie... Na pewno się drugie emaxuje, na pewno, na sto procent. No po co miałbym W maksować w sumie? Movement speeda? No w sumie dłużej działa, maksowane W, nawet nie wiedziałem o tym.
Everyone dies. An enemy has been slain.
<clears throat> Ale dobra, spoko.
Double kill.
No więc jak Vex nie ma Feara, to myślę, że wtedy się mogę po prostu w nią bić. Nie wiem, czy ona ma ulta. Ja pierdzielę, naprawdę? No kurde, E nie trafiłem. Ej, to jest masakra. Ja myślałem, że to jest takie insta, że za friczko. A to jednak chuj. A Momo, wiesz co? Pomogę ci zaraz, tylko przypuszuję mida. Mm, kurde, chyba tam nic nie zrobimy. No, jeszcze tepek od Vex. Dobra, nie ma co.
An ally has been slain.
Po prostu się e, cofam do bazy. Mam swój item.
Get the job.
Pięknie, super, zajebiście, ale jestem troszkę do tyłu levelem, nie? Bo ja właśnie romuję, a ta Vex ciągle stoi e, na tym midzie i sobie e, bierze każdego creepka. No dobra, jest okej, nie? Kurde, ale ten odcinek... Powiem wam tak, zawsze lubię się pochwalić swoim skillem, jak gram na nobów, Silvera <laughs> i Golda, ale w tej, tej gierce to jest niemożliwe, bo Akali nie jest taka dobra, nie jest taka moc.
This was the shadows and
Kurde, jest!
Okay.
Nie jest taka łatwa, chciałem powiedzieć. Brakuje mi słówka. Idzie Treszyk? Dobra, to jest easy gank, bo ten Thresh jest super. No dawaj, dawaj, dawaj. Okej, flash.
Depends how I'm feeling.
Dobra. Z wykonał swój... Jezus Maria, pinguję flash Thresha. E, wykonał swoje zadanie, Threszyk, więc jestem mu za to wdzięczny. I jest tutaj Pyke i wiesz co? Ja chyba go po prostu walę. A chyba, że tak się stanie.
Dramatic.
Dobra, uciekam. Aha, tu są wszyscy! Dobra! Uuu, impreza nam idzie. Fajnie, zapraszam.
Enemy has been slain.
Kurwa, stoły rozstawione, szwedzki stół, bierz sobie co chcesz. Trzech se przyszło na mida for fun. I kurde, i tracę turet. Ja pierdzielę. Ej, to jest masakra. Powder strzeliła R-ką przynajmniej. Oglądaliście Arcane'a? Trzy pierwsze odcinki.
Killing
Kurde, ja powiem wam tak. Wiecie jakie ja, jaką ja miałem reakcję, jak zobaczyłem pierwsze trzy odcinki? Kurde, muszę obejrzeć znowu pierwszy sezon. <laughs> Legitnie, taką miałem reakcję, bo y, oglądam sobie i takie... Kurde, no... Co, co, kto to był?
turret has been destroyed.
Co, co to było? O co chodziło? Coś takiego. Takie miałem reakcję, nie? Coś tam pamiętałem, ale kurde, no... Myślę, że jak chcesz... E, myślę, że jak ja chcę wejść w Arcane tak pełną dziurą, nie? Tak na sto procent, to chyba obejrzę sobie jeszcze raz ten pierwszy sezon, bo chcę po prostu wiedzieć tak no wszystko, bo na pewno jakieś tam szczególiki się pozapominało.
Na przykład o chuj chodzi <laughs> w tym, w tym całym sezonie, nie? W to, tym całym Arcane, o co chodzi. No, te, troszkę się, e, tam troszeczkę się pozapominało, nie? A no, raczej jak będzie mi się chciało, no to sobie to obejrzę. Idę na tą Caitlyn raczej. O, Pyke jeszcze nie ma E, no to powinien być easy killek. W ogóle to, że Caitlyn ma taki sam level co ja, to jest trochę dziwne. Dostałem strapa. Co jest?
Slain an enemy.
Jezus Maria, ale jestem dobry. Holy shit, kurwa mać.
Still feeling clean.
Że ja <laughs> double killa zrobiłem. Nie, ja tutaj powinienem być martwy. Cie, nie wiem, powiem ci tak, no ciężko mi się gra tą Akali. Ale nie musiałem ci pewnie to powiedzieć, żebyś o tym wiedział, ale masakra. Ja pierdzielę, no ja mogę prze... Znaczy kurde, patrzę na statystyki dziewiętnaście osiem, raczej tej gierki nie przegram.
I got a pack full of trouble and nothing but
Ale e, no raczej wiecie, bo kurde, te gierki w Goldzie to naprawdę trzydzieści minut będą trwać, więc jak będzie ta trzydziesta minuta, to ja mam nadzieję, że cokolwiek zrobię w teamfighcie przynajmniej, nie? Ale na moje wytłumaczenie ziomek wziął Vex. Vex jest trudnym matchupem dla Akali.
My kills are clean.
Kupujesz tą wymówkę, ziomek? Kupujesz? Nie? No, szkoda. Ja bym kupił, tak szczerze.
Down.
Tak tylko mówię.
An ally has been slain.
Tutaj właśnie. I co z tego, że mamy taką przewagę, skoro i tak będzie losowa interka, co nie? No to jest klasyka gatunku po prostu w tej dywizji. Dobra, puszuję sobie bota. Nie wiem, chyba tutaj Vex jakaś przyjdzie czy coś. Oj, z Spike'iem. A ja chyba wezmę ten turret. W ogóle mam sześć jeden i nie mam shutdowna. Co jest dosyć ciekawe. Jak on tu jest solo, to jakoś mi nie za bardzo zawadza.
Shut down.
Biorę ten turret po prostu. No, na chillu.
Your team has destroyed a turret.
Pięknie. Już się miałem srać, że Ignite'a nie dałem, ale no, mój damage jest naprawdę kurde turbo duży i wiecie, co jest też turbo dużo?
Has been slain.
Duże i interka ze strony mojego teamu, bo każdy się już wywalił pojedynczo w ostatnich trzydziestu sekundach. Wezmę sobie jeszcze tego e, Wave'ika. Mam nadzieję, że mnie Ambessa z Vex nie zaskoczy. Jest taka szansa. Dobra, W, żeby energię dostać. <clears throat> No i następny odcinek to e, They basically just reworked Riven, but instead made it a new champion. A, że mu chodzi o to Ambessę, dobra. E, co ja chciałem powiedzieć? Kurde, no zawsze zapominam, co ja chciałem powiedzieć. No, że jest interka po prostu w, w tym teamie. I to jest normalne, bo ludzie w Goldzie są nie bez powodu i mają jakieś swoje e, wady. A największą wadą tak w sumie właśnie w niskiej dywizji są te losowe kurde wyjebki. <laughs> Jakby, no to jest masakra, nie?
Enemy has been slain.
Raz Vex się losowo wywala, Caitlyn jest w ogóle solo na bocie, ja idę ją zabić, lol, co ona tam robi? Ona myśli, że botlane to jest jej linia i będzie po prostu tam e, siedzieć do końca gierki. No niestety widać mnie na wardzie, więc e,
Turret has been destroyed.
Więc się nie cofnie. Wzięła turret, okej. Na pewno trapki jakieś porozstawia ziomek.
Human now.
O Boże. O Boże. Hubi! Kurwa mać! Muszę flashować do krzaka chyba.
Rampage.
Ja pierdzielę! Ej, nie wiem, albo ten ziomek to jest najlepsza Caitlyn na świecie, albo ja jestem największym gównem na świecie. Nie, nie mów mi, co jest... <laughs> Nie, nie, nie mów mi, co jest prawdziwe, proszę. Kurwa mać, no nie wiem, no Caitlyn... Ej, zajebiście gra ten ziomek. Tak, przysięgam, takie trapy wali.
An enemy has been slain.
Holy shit. Podoba mi się. Ale jestem lepszy, nie? Gram w tą grę dwanaście lat. Smurfuję se na Goldie. <clears throat> No jest jak jest, dobra. Mm, mam sobie a itemy.
You can never trust a man enough.
It's... Chciałbym coś z teamem zagrać, tylko patrzę, że Amumu nie ma ulti, więc po prostu ja też nie mam ulti, więc po prostu będę siedział na side linii. Spinguję, że Drake'a bym chciał bardzo robić. I widzę, że ten Amumu wykonuje świetną robotę, bo już wziął te dwa Drake'i. W ogóle se lodówkę przenosiłem. W sensie, no, w moim domku rodzice kupili se e, ten, kupili se lodówkę i starą lodówkę trzeba było wywalić.
No one tells me what to do.
I powiem wam tak, lodówka nie jest jakoś turbo ciężka, ale kurde, jest taka turbo nieporęczna, jest taka brudna, jeszcze woda e, wychodziła, nie? I ja pierdzielę, masakra, ale się udało. Udało się lodówkę przenieść, bez pasów, bez niczego, po prostu czystą siłą.
Oh, you're gonna bleed.
Dobrze, że chodzę na siłownię, nie? Kurde, jakbym nie chodził na siłownię, to ja bym nie przeniósł tej lodówki w sumie. To. Troszkę plecka mnie teraz bolą. Ale no, jestem silny. Kurde, czuję się jak mężczyzna. Gdzie jest ten Pyke? Teraz kurde, najciekawsze pytanie, gdzie jest Pyke? No tutaj stoję, czekam, ale wiecie co, no najlepiej jakbyśmy tego Drake'a robili.
How about I just
Shen nie ma erki. Za ile ty masz erkę? Za trzydzieści osiem sekund, kurde, długo. Dobra, chyba zrobię. Mam nadzieję. Nie wiem, ja spuszuję sobie bota w tym czasie. No i pytanie, czy przeciwnicy mają wizję na tego Drake'a. A już wiem, co mnie wkurzało w tej Akali.
I can do this all day.
Że ten wave clear jest taki głupi dosyć. I kurde, i co, przez wave clear przestałem gr- grać tą Akali? Przestałem próbować? No nie wiem, no trochę głupi jestem. Oni się tam biją, ale ja chyba zrobię to, do czego A D carry jest stworzony. Czyli po prostu sobie zabiję... E, zrobię to, do czego Assassin jest stworzony, czyli zabiję sobie właśnie tego A D carry i się cofnę do bazy.
An ally has been slain. I'm ready.
Co, Mejajka? Tak, chyba lecimy Mejajkę. Kurde, no pograłbym sobie tą Akali więcej, tak szczerze. No kurde, no spoko champion, naprawdę mi się podoba. <clears throat> I też dobrzy gracze na Akali wyglądają cudownie, zacnie, clean wyglądają w gierce.
Chociaż teraz to raczej na mainie.
The king can control.
Ja raczej będę grał Fizzem. Fizz dostał buffy. Według mnie Fizz jest nawet, jest łatwiejszy niż Akali i też jest, no może nie silniejszy, ale przynajmniej w tym low masta, gdzie ja gram na mainie, no to wydaje mi się, że jest dobry i na pewno gram Fizzem lepiej niż tą Akali. Chociaż mam dziewięć jeden, no. Nie chwalę się, nie, ale <laughs> dziewięć jeden. <laughs> Wiecie, to tylko dobrzy gracze tak potrafią, nie? Dobra, puszujemy sobie z drużyną. I okej. Chyba idę, no, trzeba grać z tym Amumu, no bo nie wiem, on ma ulti, że klikasz ulti <laughs> i zapierdzielasz wszystkich, więc to jest dosyć mocne.
They can't stop me. I just they try.
Co on za drifty robi? Masakra, mamusiu. Mogę? Farmę? Dobra, mam nadzieję, że się nie wkurza na mnie. Że wziąłem tego kanonka. Nie, nie clearuj mi tego, proszę. O, można sobie tak też baitować te minionki.
I love what I do.
I wszystkie walisz na jedno Q.
My enemies don't.
Tutaj Threszyk coś. Ogólnie mamy fajny team, żeby właśnie wyłapywać. Idę? Tu ward był, ale zniknął, bo to był ten niebieski. Dobra, trochę przypałowy ten fight, bo... Eee, kurde, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Dobra, wchodzę w środek.
Dominating.
Pięknie.
Double kill.
Okej, dalej nie mogę. Super!
An enemy has been slain.
Double kill i moja Mejajka się już powoli stakuje. Nie no, ta gierka będzie raczej łatwa, bo dostałem dobrych teammateów też. <clears throat> Więc to jest dosłownie kwestia czasu. Baron to jest bardzo dobry call ze strony tej Jinx. Więc chyba pójdziemy po tym turecie. Chociaż no najlepiej jakbyśmy z bomby szli. O.
An ally has been slain.
O kurde, no to teraz to jest przypał, ziomeczku.
Has destroyed a turret.
Chociaż mamy jeszcze... Nie no, ba Baron powinien...
An enemy has been slain.
No, teraz to jest trochę ryzykowne. <laughs> Jinx stoi i tańczy. O lol. Ale ma prawo, kurde, przecież my powinniśmy robić Barona tutaj, a nie brać kolejny turret. Too risky now. No. Teraz jest too risky, przeciwnicy już się respią. Jinx, I don't know what you're doing, A F K. Znaczy, ja wiem, co robi, bo Baron to był dobry play, powinniśmy iść Barona. Dobra, ja mam Ignite'a, więc wiecie co, ja bym wolał teraz topa puszować. Co nie? Ponieważ Baron jest najważniejszym obiektywem, to wolę iść topa, jak nie mam T P K. Najlepiej jakby Shen był bota, byśmy grali takie jeden trzy jeden, ale takie, takie bardziej jeden trzy jeden, że chcemy Barona brać, nie? Coś tego typu. <clears throat> Albo po prostu biegamy losowo i może kogoś zabijemy, może nie. Co, co nie, Thresh? O, Ambessa? E, mi się nie trafiło. Threszik przesunął Ambessę, ale dobra. Legendary dwanaście jeden, kurde, jaki dobry gracz na tej Akali. Teraz powinniśmy brać Barona. Nie żyje enemy jungler. Ten sobie bierze wave'a, więc no dwieście I Q, znaczy wziął trzy miniony na chwilę. To nie takie dwieście I Q, ale plan był dobry.
The words on your tombstone.
I Shen się napierdala. Dobra, lecimy.
Baron pewnie... On nie ma smajta! O! Dobra, przeciwnicy o tym nie wiedzą, ziomek, na chillu. Co ja mam teraz zrobić w tym teamfighcie? Yy, uważać na Vex i się chyba w Caitlyn wpierdzielić. Raczej taki mam plan, chociaż przeciwnicy no niby wiedzą o tym baronie, ale jakoś nie podejmują i się nie dziwię. O kurde. Dobra, ja pierdzielę, ej, ten damage Akali jest jakiś niemożliwy. <laughs> Tak szczerze, duży. Idę, idę. Dasz latarkę? Dobra, Vex deda. Okej. Użyłem ulta, żeby po prostu... O kurde, co? <laughs> Dobra, kurde, jak jestem super. Ja pie pierwsza gierka od trzech dni, to chyba widać gołym okiem, nie? <laughs> Że ja robię piętnaście jeden. No i masakra. Jeszcze U, dawaj, przybijemy sobie żółwia. Pięciu! LOL! To powinna być jakaś inna animacja. Jakieś, że jest żółwik i takie alalala. Nie wiem, jak cheerleaderki. Bez kitu. No coś fajnego powinno być, jakiś... No coś więcej, nie? Dobra, ale teraz cofamy, teraz cofamy. Może byśmy... No, w Korei myślę, żeby chcieli kończyć tutaj gierkę, ale my jesteśmy cipeczki, więc się wycofujemy i powiem tak. Ile ten sto osiemdziesiąt golda? Ja sobie jeszcze dofarmię tego wave'a.
This won't take long.
Niech teammateci wezmą e, Drake'a i biorę Rabadona. Wrócę się do bazy. Free Rabadon. Jeszcze zostanę tutaj, bo może się tutaj odwalić jeszcze coś. Skampię się w krzaku. Hmm. To jest mój ulubiony krzak, jeśli chodzi o Drake'a. Kurde, Amumu, co ty robisz? O kurde, no ja teraz nie mam elementu zaskoczenia. Wszystko last hituje pięknie. Tripla zrobiłem? Tak. <laughs> Ja po prostu czekałem, żeby zlasthitować te kile. No i się poddali cztery zero. Pięknie, osiemnaście jeden dwa. Kurde, no Akali jest zajebista. No będę nią grał chyba częściej. Ale nie wiem kiedy. Bo to mam bessą, chcę od Unrankeda do diamentu podczas jednego streama ee, zrobić taką se- serię, nie serię, pseudo-serię. Zobaczymy, bo ostatnio jak robiłem Aurorą, no to to potrwało chyba z dwadzieścia dwie godziny, już nawet nie pamiętam. <clears throat> Ale ta Caitlyn, kurde, ładnie zagrała z tymi trapami, naprawdę. Brąz jeden trzydzieści osiem L P, więc jeszcze jedna gierka, będzie silver, siedem winów, zero luzów. Dobra, widzu, dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podoba, jeżeli tak, to zostaw tę łapeczkę w górę i czekaj na następne odcinki. Trzymaj się, widzu, i papatki.